Idź w górę strumienia. Idź w górę strumienia. Redemptoryści na Wielki Post.
Jezus w dzisiejszej Ewangelii powołuje i wzywa do nawrócenia. Co to znaczy być człowiekiem powołanym? To znaczy, że mieć świadomość tego, że Pan Bóg przeznaczył dla mnie konkretne zadanie tutaj do spełnienia na ziemi. Niezależnie od tego, czy jest to stan życia kapłańskiego, zakonnego, samotnego czy małżeńskiego. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, co mam robić i żeby to zadanie, które Pan Bóg mi zlecił, żeby, żeby wykonać jak najlepiej. Oczywiście pierwszorzędnym zadaniem jest to, żeby odczytać swoje miejsce, to znaczy kim rzeczywiście mam, mam być w życiu. I czasami to powołanie domaga się takich radykalnych decyzji. W latach mojej młodości pamiętam, że takim szerokim i głośnym echem odbiła się decyzja jednego wówczas z najbardziej znanych sportowców, Pawła Łukaszki, który był wówczas reprezentantem Polski w hokeju na lodzie. Wybitny bramkarz, jeszcze dobrze nie zdał matury, a już miał propozycję grania w zawodowych ligach amerykańskich i kanadyjskich. I wówczas młody Paweł Łukaszka zdecydował się, że jednak jego powołaniem nie jest bycie mężem, nie jest bycie ojcem, nie jest kariera zawodowa sportowca, tylko wybrał stan życia kapłańskiego. Czasami wybór powołania wiąże się z rezygnacją czegoś i wyborem czegoś. Z czegoś rezygnujemy i wybieramy według nas większe dobro. A potem już w samym powołaniu, żeby to powołanie się rozwijało, ono potrzebuje nieustannego nawrócenia. To słowo nawrócenie najczęściej ma znaczenie takie, że my właśnie odwracamy się od czegoś. Ale dobrze popatrzeć na nasze powołanie jako na to, że ciągle na nowo musimy pytać się o to, jak mogę moje zadanie najlepiej pełnić. Bo niezależnie od mojego stanu, czy jestem kapłanem, czy zakonnikiem, czy ojcem, czy matką, Ważne jest to, żeby na nowo patrzeć na swoje zadania, bo przecież co innego jest być ojcem dziecka, które się rodzi. Inaczej jest się ojcem, kiedy dziecko dorasta, a inaczej pełnię role ojcowskie, kiedy syn ma powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści lat i ma już swoje dzieci. I za każdym razem mam to samo powołanie, ale jednak inaczej muszę je wypełniać. Jezus nas dzisiaj powołuje i wzywa do nawrócenia. Zatem chciejmy na nasze powołanie spojrzeć w ten sposób, żeby ciągle się nawracać, to znaczy ciągle na nowo patrzeć na nasze zadania.
Produkcja, wydawnictwo i kwartalnik Homo Dei oraz Redemptor kropka p l.